Gargantuiczny humbug na brzeżku matowo-czarnej berżery, neobehawiorystyczne teatralne inklinacje. Między innymi z takimi językowymi łamańcami i wyzwaniami radzili sobie uczniowie tarnobrzeskich szkół podczas czternastego dyktanda miejskiego dla dzieci i młodzieży. To odbyło się tradycyjnie w Państwowej Akademii Nauk Stosowanych. Jędrzej i Hortensja wrócili. Ta para bohaterów jak co roku prowadzi najmłodszych tarnobrzeżan po meandrach języka polskiego w trakcie miejskiego dyktanda. Podczas najnowszej jego odsłony małżeństwo odegrało rolę ultraentuzjastów Melpomeny.
W tym roku Jędrzej z Hortensją wybrali się do teatru zobaczyć wybitne widowisko, albo raczej mini pokaz. Szukamy dla Jędrzeja coraz to nowych wyzwań i coraz to jest trudniejsze z tego względu, że no, słownictwo nam się też już zużywa mocno, i, i, a jeżeli ma to być jeszcze ciekawe, wesołe i śmieszne, no to, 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 to dla nas też nastręcza dużą trudność, ale myślę, że jest, jest całkiem nieźle.
Założenie było też takie, że stoimy przy, w obliczu bardzo dużych zmian, które wejdą w życie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. I jeszcze tak na zakończenie, niczym wisienka na torcie, pobawić się trochę złożeniami niby, quasi, e, które funkcjonują w naszym języku, ale ich pisownia sprawia ogromną trudność. A dodatkowo głównym założeniem, żeby potraktować to dyktando nie jako presję, która, em, generuje olbrzymi stres, jeżeli chodzi o poprawną pisownię, ale żeby, em, pobawić się.
Do dyspozycji dzieci i młodzieży były więc takie słowa i zwroty jak rozstrożona niemożebnie żonka, neobehawiorystyczna teatralna inklinacja czy bachanalia. Zabawa więc była i nikt z uczestników nie miał ochoty pierzchnąć chyżo niczym Jędrzej podjudzany do teatralnych chocków-klocków.
Największą trudność sprawiają złożenia, e, i zapis z dewizem, czyli łącznikiem niby, chociaż w tym tekście podejrzewam, że arcy, złożenia arcy, mini, em, e, ultra, e, już nasi, e, śmiałkowie stający rokrocznie do ortograficznych szra-, szranków już mniej więcej wiedzą, czego poszukiwać, jakie są nasze ulubione, e, językowe, e, pułapki. E, myślę, że tutaj mogło, mogło być pró-, e, trudnością zważona mina Hortensji mogła być trudnością, bo przecież zważyć, jeżeli ważymy, e, produkty, no to tam mamy odwagi zdecydowanie Z z kropką. Natomiast zważona mina jako mina niezadowolona, od, e, to tu już mamy R Z.
Wśród laureatów tegorocznego dyktanda znalazła się Aleksandra Ostrowska ze Społecznego Liceum Ogólnokształcącego imienia Małego Księcia w Tarnobrzegu, dla której tekst był sporym wyzwaniem.
Dużo trzeba było na logikę robić, bo nie wiedziałam w ogóle, pierwszy raz słyszałam takie słowa, e, słowa i nie wiedziałam w ogóle, co to znaczy, ale no jakoś wyszło. No, na, sposób na logikę działa najwidoczniej.
A z jakimi słowami miałaś jakiś szczególny problem?
O, pamiętam, jak musiałam s- ochędożony, musi, napisałam sobie dwa razy s- samo H i C H i dopiero wtedy zdecydowałam. I no i, bo, no i głównie te, tu, które właśnie pani musiała na przykład tłumaczyć w ogóle, co, co się, to głównie takie słowa.
Czternaste miejskie dyktando dla dzieci i młodzieży odbyło się w ramach Międzynarodowego Dnia Języka Ojczystego.